Siemanko, poniedziałek, 9:20. Jedziemy rozdawać paczki Niemcom. Najpierw skoczę sobie do sklepu, kupić jakieś tam żarcie. I o 10:45 muszę się stawić na zbiórce, na parkingu. Dostajemy skanery, kasę na paliwo. I myślę, że tak koło 11 będę jechał na Amazon już, żeby się załadować. I mam nadzieję, że do godziny 12 już ruszę w trasę. Pewnie do Braunschweigu dzisiaj. Chociaż nie wiem. Wolałbym do jakiejś tam wiochy, żeby były domy jednorodzinne i nie pieprzyć się z awizo i tak dalej, bo no, jak są domy jednorodzinne, to zazwyczaj ktoś jest w domu albo dom obok, sąsiad jest, nie? A w blokach latać tam i z powrotem na górę to też tak jest trochę przerąbane. Dobra. Odezwę się, jak będę miał coś wam do powiedzenia. Na razie to tyle ode mnie. Do zaraz. Jestem teraz na Amazonie już. Dopiero za 10 12 mogliśmy wjechać, bo paczki są gotowe. No, czekam za skanerem, muszę być w tej masce. Mam nadzieję, że mnie słychać. No i chyba tyle na razie. Nie wiem, gdzie dzisiaj jadę, nie wiem, ile jeszcze mam paczek. Czekam za skanerem, żeby się zalogować. No, dobra. Słyszymy się później. Dobra, załadowałem się. Dzisiaj mam, już wam mówię, 43 punkty, 50 paczek, więc jest git w Braunschweigu, więc pewnie bloki będą. A tam. W miarę szybko powinienem skończyć. No tu widzę, że jedna paczka nie mogę dostarczyć, więc to ominę i z powrotem będę musiał dowieść. Okej. Możliwe, że nawet już nie będzie tej paczki. Dobra, ja zrobię potem, teraz jak wyjadę, to zrobię po prostu nagram trasę do pierwszego punktu, więc potem będę się meldował, jak mi idzie.
Thank you.
Zaraz nowy rok, poczekaj, aż mi to przejdzie. Odstawiłeś mnie na krok, chyba byłeś w lekkim błędzie. Przecinamy szlaki, ronimy łezkę, czasem cierpimy na bezsen. Paru jest wrogów, kilka horrorów, do tego ta wiara w bezsens. Gadam i gadam i gadam i gadam i gadam i gadam do Majka. Wiara mi, wiara mi, wiara mi, wiara mi, wiara mówi, że na maksa. Zgubić coś dziś łatwiej jest niż zrobić pasujące zdjęcie. Poczekaj, aż mi to przejdzie, wtedy włączę level expert. Teraz jestem beginnersem. Przez telefon nie połączysz się w bólu. Chciałbym zadzwonić po nowy rozum. Wywodzę się z paru marzeń i tłumu. Dziś mnie ekscytuje feedback za klub. Słucham się dziś, nie wiem, co to za typ. Jakieś parę wcieleń temu miałem myśli big, big, ej. Big, big, miałem myśli big, big. Big, miałem myśli big, big. Słucham się dziś, nie wiem, co to za typ. Jakieś parę wcieleń temu miałem myśli big, big, ej. Big, big, miałem myśli big, big. Big, miałem myśli big, big. Słucham się dziś, nie wiem, co to za typ. Jakieś parę wcieleń temu miałem myśli big, big, ej. Big, big, miałem myśli big, big. Big, miałem myśli big, big. B.I.G., Wiktor Duży i MC, wyprzedzając dobre dni, poprzedzamy cały syf, poprzedzając cały syf. Ten, kto bliski ci pomoże, kto ma dobić, bije kosę, a kolejny rzuci kłodę, co ją przerzuciłeś dziś. Brak szacunku, bo zaczynasz. Będą latać, jak im podasz stawkę. Trochę przykre, a więc więcej tyraj, żeby pokazać im satysfakcję. I ten uśmiech, który odbija się rano w lustrze. Chyba miałeś już skakać za burtę, ale patrzysz, jak to się durne. Jak być człowiekiem w czasach instagramowców. Lajki to potwór dla
Dobra, jadę dalej. Wchodzę do Edeki. Chciałem tylko kupić sobie takie latte macchiato zimne i chleb. A gościu do mnie: musisz wziąć wózek.
Słucham się dziś, nie wiem, co to za typ.
Mówię, ale po co, jak ja tylko po dwa produkty?
Jakieś parę wcieleń temu miałem myśli big, big, ej.
Musisz wziąć wózek.
Big, big, miałem myśli big, big.
Bez sensu. Ale dobra, poszedłem z powrotem po 1 euro, bo nie miałem przy sobie drobnych i wziąłem głupi wózek.
Big, miałem myśli big, big. Słucham się dziś, nie wiem, co to za typ. Jakieś parę wcieleń temu miałem myśli big, big, ej.
I byłem jakiś debil z dwoma produktami z wielkim wózkiem, nie?
Big, big, miałem myśli big, big. Big, miałem myśli big, big.
No, ale jadę na zbiórkę. Mam ponad godzinę, więc na spokojnie dojadę na parking, zjem sobie I tyle. Co chciałem powiedzieć? Tam w zapowiedzi poprzedniego filmu ktoś napisał, że interesuje się właśnie pracą w Niemczech i czy faktycznie jest tak, że bez języka da się dostać tą pracę. Chwila. No powiem tak, ciężko. Zależy gdzie. U mnie ja musiałem przejść dwa szkolenia po niemiecku i napisać potem test. Co prawda test można napisać w języku polskim w Amazonie. Nie tylko w polskim. Praktycznie w każdym języku z Unii Europejskiej. No ale te szkolenie było po niemiecku, to było online. No i prowadził to Niemiec, więc no trzeba trochę znać ten język, żeby troszkę się przygotować do tego testu. Chociaż te pytania nie były takie trudne, więc myślę, że nawet bym to zdał bez szkolenia. Ale nie powiem, niektórych rzeczy po prostu nie wiedziałem, bo jestem jeszcze tak, nie byłem taki doświadczony, w ogóle jeszcze nie jestem doświadczony. A propos na przykład pracy ze skanerem, postępowania z paczkami, jak klient nie jest w domu. Więc no ten język troszeczkę w tej pracy trzeba znać. Przede wszystkim chociażby po to, żeby się w miarę dogadać z klientem, jak trzeba do niego zadzwonić. Ja praktycznie tylko raz dzwoniłem do klienta, jak już faktycznie nie mam wyboru, bo jak podjeżdżam, nie ma go w domu, idę od razu do sąsiada, zostawiam tu u sąsiada, bo nie możemy zostawić paczki w jakimś tam punkcie, po prostu no nie możemy. Tylko albo sąsiad, albo klient bezpośrednio, chyba że on sobie zażyczy i napisze to w aplikacji, to możemy zostawić w garażu, czy tam na tarasie, czy tam gdziekolwiek on chce. No ale takie rzeczy dzieją się tylko w domach jednorodzinnych, chyba że ktoś tam ma ogród albo właśnie garaż i mieszka w bloku. No ale w bloku takie coś mi jeszcze się nigdy nie zdarzyło, chyba że napisał, że przed drzwiami do mieszkania mam zostawić. Ale mało kto to chce, bo no boi się, nie, że sąsiad ukradnie czy coś.
Jesteśmy w Niemczech, a tutaj takie rzeczy często się dzieją, częściej niż w Polsce, mógłbym powiedzieć. No. To taka odpowiedź na to pytanie. Tam ktoś też napisał, że jeździł dla Amazonu, teraz jeździ dla GLS-u chyba. Czy DPD. GLS jest tylko w Polsce, dla DPD Deutschland. No też jestem ciekawy, jak to wygląda w takiej firmie. Wiem, że w UPC jest przesrane, że oni tam zapierdzielają od rana do wieczora. Mają tyle tych paczek. No i bardzo dużo kierowców już straciło prawko, nie? Że no oni chcą jak najszybciej to skończyć, no i to się wiąże z konsekwencjami takimi, że walnie im zdjęcie fotoradar i dupa. Ja akurat mam fajną aplikację, Cam Sam to się nazywa i wykrywa mi fotoradary. W Niemczech to jest zabronione, no ale co tam. Lepiej szybko wyłączyć aplikację podczas kontroli niż mieć zdjęcie na fotoradarze, nie? A wiadomo, to jest drogi interes. Bo myślę, że jeszcze tak z 40 minut i powinienem być na miejscu. Szybko nie jeżdżę tym busem, żeby spalanie było dobre. 110 na tempomacie. Teraz, no, 110. I sobie powolutku jadę. Potem coś nagram jeszcze. Troszeczkę z trasy. Jak tam wyglądają te dróżki. Sam nie wiem, gdzie dzisiaj będę jeździł. To wszystko się dowiaduję przed pracą. Nie mam nadanego swojego rejonu. No, takiego czegoś niestety nie ma. No, oczywiście zdarzą się miejsca, gdzie po prostu się powtórzą. Na przykład w środę byłem w Braunschweigu, w takim rejonie, na takiej ulicy i po prostu w piątek byłem tam też. Właśnie, miałem jeszcze opowiedzieć o takiej sytuacji. Doszedł do nas taki kierowca, który już wcześniej pracował dla Amazonu. W naszej firmie są praktycznie wszyscy niedoświadczeni. Tam pojedyncze osoby właśnie pracowały na kurierce, jeden w Hermesie, jeden właśnie w Amazonie. I a propos jego.
On tam się wychwalał, że on jest super zarąbisty, że w ogóle pomocy nie potrzebuje. Pierwszy dzień wziął sobie babkę do szkolenia i co pół godziny do mnie dzwonił. Jak ci idzie, jak ci idzie? Ja mówię, chłopie, ja nie mam czasu, to jest mój pierwszy dzień, muszę się skupić na ulicach, żeby jak najszybciej zrobić swoją robotę, też do domu, nie? Przeciągało mi się to, kurde, no. Co chwilę kogoś nie było w domu, szukałem tych, jak to się nazywa, sąsiadów. Nie było ich i no, przeciągało mi, na paczkę potrzebowałem 15 minut, wkurzałem się, skończyłem w końcu swoją robotę. Nagle szef do mnie dzwoni, czy mógłbym pomóc jednej dziewczynie, bo ona tam jeszcze trochę paczek. Ja mówię, dobra, no tam była 18. Pojechałem tam do miasta obok Braunschweigu i wziąłem tam chyba 15 paczek od niej. I nagle ten gościu do mnie dzwoni, ej, bo mi się skaner rozładował, nie mam co zrobić. Szef do mnie zadzwonił, że masz mi pomóc. Ja mówię, no jak, przecież ja już pomagam jednej osobie, to jak mam pomóc? No on tak powiedział. No to jak tak powiedział, no dobra, no to musiałem pojechać. Umówiłem się z nim pod sklepem i wziąłem od niego paczki. Okazało się, że ma 20 paczek. Więc była godzina 19:30, ja miałem 30 paczek. Ja mówię, kurde, o co chodzi, nie? Wkurzyłem się, bo była 21. Dzwonię do szefa. Ja mówię, co jest? Ja mam 30 paczek, jest 21. Tam już wtedy było 25. Ja mówię, i czemu? No bo Burek do mnie zadzwonił, on tak ma na imię, Turek, że ty powiedziałeś, że mam wziąć paczki. Mówię, ale takiego czegoś nie powiedziałem, to znaczy okłamał. Ja mówię, aha, no to fajnie, co ja teraz mam zrobić? A on mówi, bądź tam, gdzie jesteś, wyślij mi lokalizację na WhatsAppie, za 20 minut będę. Dobra, nie? Przyjechał i tak już wkurzony na niego, nie? I mówi, daj mi swoje paczki, ja je rozwiozę. Ja mówię, jak? Przecież jest tak późno. Ja je rozwiozę, nie martw się, ty jedź do domu się wyśpij, jutro też jest dzień. Ja mówię, przecież to ja mogę ci pomóc, nie? Zrobimy to dwa razy szybciej. Nie, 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 jedź do domu na spokojnie. Ja mówię, no dziękuję ci bardzo, no super. Na drugi dzień dostał taką zjebkę, że masakra. No ale dobra, pojechał w trasę, dostał za karę chyba 200 paczek. Ja zrobiłem swoją robotę, w piątek podjeżdżam na zbiórkę, patrzę, gdzie on jest, nie? Nie ma go, spóźnia się. Pytam się kolegi, który tam nas obsługuje, jak są jakieś problemy, on zawsze jest na Amazonie, na magazynie.
A on mówi, że no Burek miał wczoraj stłuczkę z jego winy. Cofał i walnął w nową serię 7 BMK i zrobił 13 tysięcy euro szkód. Ja mówię, ale jak, no przecież cofał, mamy kamerkę cofania, czujniki parkowania, są jakiś nienormalny. Dzisiaj patrzę na grupie, wczoraj odszedł z grupy na WhatsAppie, więc chyba się zwolnił sam albo jego zwolnili, no masakra. Dobra, trochę poopowiadałem. Widzimy się później. Jestem w sumie w połowie roboty. Teraz sobie robię przerwę na jedzonko. Spoko dzisiaj jest. Wszystko dostarczone, tylko jedna paczka musi wrócić na magazyn, bo w aplikacji było napisane, że po prostu nie dostarczać. Więc klient się rozmyślił, ale fajnie, nie musiałem tam jechać. Od razu nawigacja mnie poprowadziła do następnego celu, więc spoko. Fajna pogoda. Rano padało, a teraz jest chyba 18 stopni, słoneczko, w krótkim rękawku mogę sobie latać. Jest git. W miarę szybko idzie. W 2 godziny połowa pracy zrobiona. Myślę, że 16:30 będzie koniec. To jest ten sam rejon, co miałem w piątek. I na luzie sobie ogarniam, bo już mniej więcej wiem, o co chodzi, gdzie co jest, więc jest spoko. Dobra kanapka. Szynka z jajkiem i papryką. Można jeść. Dobra. Zjem, napiję się i lecę dalej. Nie ma na to czekać. Trzeba być szybko w domu. No witam z powrotem. Właśnie skończyłem pracę, jest godzina 17:05. Fajnie poszło, tam jedną paczkę muszę wziąć z powrotem, bo w systemie było napisane, że mam ją wziąć, mam nie dostarczać, więc musiał się rozmyśleć i po prostu nie dostarczałem jej. A tak to poszło spoko. Wszystko to, co miałem, to dostarczyłem i oczywiście musiałem o kilku sąsiadów zostawić, bo klientów nie było w domu. Ale z tym żaden problem nie był. Musiałem kilka stopów zrobić szybciej, bo były określone godziny dostarczenia. Na przykład tam szkoła, jakieś tam miasto, w sensie urząd miasta i no w sumie to wszystko. A jeszcze było przedszkole. To za późno też zobaczyłem.
Że do 16 miało to być, a była 16:15. Szybko tam pojechałem i na szczęście ktoś tam jeszcze był i dostarczyłem tą paczkę. A tak to wszystko ok. Dobrze dzisiaj poszło, jestem zadowolony. Teraz sobie jadę, mam 15 km na stację Amazonu. I ten, jeszcze tylko muszę te torby poskładać, potem poskanować, położyć na regał i wypisać taką kartkę, o której wróciłem, ile pakietów wziąłem z powrotem. I to wszystko. No, chyba dzisiaj dosyć poopowiadałem. Pokazałem mniej więcej, jak to się jeździ w Niemczech. Kurde, te rowery tutaj. No, chyba to na tyle. Nic więcej już nie mam co pokazywać. Więc mam nadzieję, że się podobało. Pozdrawiam Was serdecznie z Niemiec, z Braunschweigu. Trzymajcie się. Cześć.